Pamiętacie, jak wam mówiłem ostatnio o misji na L F cztery? No to teraz wam pokażę, co trzeba w niej zrobić. Na początek trzeba ubić dziesięć Uber Devolarium, yy, na mapie cztery pięć. Potem dziesięć Uber małych krysiek, też na tej samej mapie. Następnie dziesięć Uber Sibelonów, też na cztery pięć. No wiadomo, one są tylko na tych mapach. Ym, Potem trzeba się pobawić z dwudziestoma anihilatorami y, na pięć dwa, z dwudziestoma dużymi kryśkami na mapie jeden siedem lub trzy siedem, to zależnie od gdzie chcecie. Yy, Potem trzeba polecieć na współrzędne sto na sześćdziesiąt na mapie jeden siedem albo trzy siedem. No, po drodze można jakiegoś gościa kropnąć. Ym, I następnie trzeba zebrać surowce tysiąc razy Endrium i Prometium na mapie jeden cztery albo trzy cztery. Wystarczy zebrać je z zniszczonych statków. Potem trzeba dziesięciu graczy zabić na mapach wroga. Oczywiście przezbroję się trochę, żeby mieć, y, ten szyb-, szybkie latanie i duży damage i oczywiście mój ulubiony design do zabijania graczy. No i teraz szukamy po prostu jakichś słabiutkich graczy, nie muszą być wyrafinowani. Po prostu trzeba pozabijać byle co, jakieś big boye, te Nostroma, Wegi słabe, obojętnie co, po prostu żeby było. No i czym się kieruję? Po prostu latam sobie po tych mapkach i szukam, ym, po, tam, po zgrupowaniach alienów tych gości. Widzę, że duża kubka goni coś, no to po prostu lecę i załatwiam tego gościa. Jak widzicie, szybko poszło z nimi. No, zostało nam współrzędne trz-, na trzy jeden lub jeden jeden, współrzędne dziewięćdziesiąt pięć na sześćdziesiąt. I ostatnia rzecz, którą trzeba zrobić, to polecieć, y, na kontrolę misji na dwa cztery i od razu nam odbiera bonus. Jak widzicie, dostałem L F cztery razem z nagrodą za misję. I to L F cztery mam w wyposażeniu, mogę sobie już go użyć. I tyle. Misja, no może najtrudniejsze są w tej misji te Ubersiby, a tak to misja łatwiutka. Powodzenia życzę wam w niej. <laughs> Zbierajcie lewczurki, damage i grajcie. Trzymajcie się.